Zapraszam na odcinek Gwiazdy show biznesu, które były kiedyś razem w związku. Bogusław Linda, urodzony w czerwcu 1952 w Toruniu. Aktor, reżyser, scenarzysta teatralny i filmowy, komik i pedagog. Bywa określany jednym z najpopularniejszych polskich aktorów filmowych. Uchodzi także za idola młodzieży lat 90. Występował w filmach twórców takich jak Krzysztof Kieślowski, Agnieszka Holland, Andrzej Wajda, Maciej Ślesicki, Patryk Vega czy Władysław Pasikowski. Na ekranie debiutował w 1973 roku rolą Halabardnika w serialu Czarne Chmury. Następnie zagrał w polsko-norweskim filmie Hakona Sandoja Dagny. W 1992 roku wcielił się w postać Franza Maurera SBK z zasadami w Psach Władysława Pasikowskiego. Ta rola ukształtowała wizerunek Lindy jako cynicznego twardziela. Okazuje się, iż Linda przez jakiś czas związany był z Moniką Jaruzelską, córką generała Wojciecha Jaruzelskiego. Ich związek był trzymany w tajemnicy zarówno przed opinią publiczną, jak i przed samym generałem. Jednak z biegiem czasu związek się zakończył. Trwał podobno przez rok. W 2000 roku Bogusław Linda wziął ślub z Lidią Popiel, którą poznał na planie filmu Kroll. Mają córkę Aleksandrę. Piotr Adamczyk, urodzony w marcu 1972 roku w Warszawie. Aktor teatralny, filmowy, telewizyjny i dubbingowy. Absolwent Liceum Ogólnokształcącego w Warszawie i PWST w Warszawie, którą ukończył w 1997 roku. Na drugim roku studiów wyjechał do Londynu na stypendium do Brytyjsko-Amerykańskiej Akademii Teatralnej. Tam w przedstawieniu dyplomowym zagrał tytułową rolę w Hamlecie. Występował w filmach i serialach, m.in. Boża Podszewka, Cwał czy Sława i Chwała. Zagrał tytułową rolę w filmie Jerzego Antczaka Chopin – Pragnienie miłości, która rozpoczęła jego karierę na dużym ekranie. Wystąpił także jako Karol Wojtyła w międzynarodowych koprodukcjach Karol – Człowiek, który został papieżem z 2004 i Karol – Papież, który pozostał człowiekiem. Piotr Adamczyk wiele lat temu przez 3 miesiące pozostawał w nieformalnym związku z restauratorką Magdą Gessler. Piotr mało mówi o tej relacji, natomiast restauratorka w wywiadzie dla programu 20 metrów kwadratowych powiedziała, tu cytat: Nie rozstaję się w gniewie. Wydaje mi się, że Piotr się wstydzi tego, co robił. Byliśmy blisko, ale może Piotr jest za bardzo mieszczański, by zrozumieć taką osobę jak ja.
Grażyna Torbicka z domu Loska, urodzona w maju 1959 w Pszczynie. Dziennikarka, prezenterka telewizyjna, konferansjerka i osobowość telewizyjna. Ukończyła studia na Wydziale Wiedzy o Teatrze Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Pracę magisterską pisała na temat pokolenia Bogumiła Kobieli i Zbyszka Cybulskiego. W 1985 rozpoczęła pracę w Telewizji Polskiej. Pracowała w dziale literackim Teatru Telewizji, później przeszła do TVP2. W 1986 zadebiutowała jako konferansjerka podczas 23. Międzynarodowego Festiwalu Piosenki w Sopocie. Zasiadała w jury festiwalu w Berlinie, Paris i Cannes. Wielokrotnie była gospodynią uroczystości wręczania nagród literackich Nike. Od stycznia 2019 roku prowadzi audycję Kocham Cię Kino w Radiu Z. Media dotarły do informacji, iż dziennikarka w latach 70. spotykała się z byłym już selekcjonerem reprezentacji Polski w piłce nożnej Adamem Nawałką. Jednak ostatecznie każdy z nich poszedł w swoją stronę. Od 1981 roku dziennikarka jest żoną kardiologa Adama Torbickiego. Artur Żmijewski, urodzony w kwietniu 1966 w Radzyminie. Aktor teatralny, filmowy, telewizyjny i dubbingowy. Ukończył Liceum Ogólnokształcące imienia Marii Konopnickiej w Legionowie, a następnie w 1990 roku PWST w Warszawie. W latach licealnych i studenckich występował jako gitarzysta i pieśniarz poezji śpiewanej, a następnie jako artysta kabaretowy. Na wielkim ekranie debiutował niewielką rolą powstańca w filmie Ludmiły Niedbalskiej Dzień Czwarty. Szeroką rozpoznawalność zyskał rolą Jakuba Burskiego, chirurga i byłego ordynatora oddziału ratownictwa medycznego w serialu TVP2 Na dobre i na złe, za którą został trzykrotnie uhonorowany telekamerą Teletygodnia i Złotą Telekamerą. Od 2008 gra tytułową rolę księdza Mateusza Żmigrodzkiego w serialu TVP1 Ojciec Mateusz. W czasie studiów na Akademii Teatralnej aktor był w związku z inną aktorką Magdaleną Wójcik. Dla Magdy Żmijewski zostawił swoją dotychczasową dziewczynę Paulinę Petrykat. Gdy związek Żmijewskiego i Wójcik się zakończył, Artur wrócił do swojej ex, z którą do dziś tworzy szczęśliwy związek, którego owocem jest trójka dzieci: Ewa, Karol i Wiktor.
Piotr Kraśko, urodzony w lipcu 1971 w Warszawie. Dziennikarz, prezenter telewizyjny, publicysta i teatrolog. Ukończył Liceum Ogólnokształcące imienia Klementyny Hoffmanowej w Warszawie, a następnie studia na Wydziale Wiedzy o Teatrze Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. W czasach PRL występował w Telewizji Polskiej jako prezenter programu dla dzieci i młodzieży 5, 10, 15. Później dzięki wygranej plebiscytu zorganizowanego przez telewizję był speakerem TVP1. Przygotowywał także magazyn interwencyjny Na żywo oraz program poświęcony środkom masowego przekazu Oblicza mediów. Od 27 maja 2008 roku był gospodarzem głównego wydania Wiadomości, a od 26 stycznia 2012 również redaktorem naczelnym tego programu. Prezenter telewizyjny wiele lat temu był związany z piosenkarką Edytą Górniak, powszechnie uznawaną za jedną z najsłynniejszych i najbardziej utalentowanych postaci w historii polskiej sceny muzycznej, którą poznał, gdy ta rozstała się z Robertem Kozyrą. Piotr i Edyta nawet zamieszkali razem, jednak ich związek po około 3 latach się zakończył. Daniel Olbrychski, urodzony w lutym 1945 w Łowiczu. Aktor teatralny i filmowy, uznawany za jednego z najwybitniejszych aktorów filmowych i teatralnych swojego pokolenia. Zagrał w blisko 180 filmach kinowych i telewizyjnych. Debiutował w 1963 rolą w filmie Janusza Nasfetera Ranny w lesie. Następnie występował w filmach najpopularniejszych polskich reżyserów, takich jak Andrzej Wajda, Janusz Morgenstern czy Kazimierz Kutz. Jest synem publicysty Franciszka i Klementyny. Jego ciotką, siostrą matki była Irena Śmiałowska, jedna z najdłużej żyjących Polek. W 1969 został pierwszym laureatem nagrody imienia Zbyszka Cybulskiego. W tym samym roku asystował Andrzejowi Wajdzie podczas kręcenia Polowania na muchy, w którym zagrał drugoplanową rolę malarza. Aktor przez 3 lata pozostawał w nieformalnym związku z piosenkarką Marylą Rodowicz. Był wówczas mężem Moniki Dzienisiewicz, która nie chciała dać mu rozwodu. Związek Daniela i Maryli uchodził za jeden z najsłynniejszych romansów Polski lat 70. Jak sam przyznaje, rozstanie z artystką odcisnęło na nim głębokie piętno. Bartosz Żukowski, urodzony w czerwcu 1975 w Warszawie. Zyskał rozpoznawalność jako odtwórca roli Waldka Kiepskiego w serialu telewizyjnym Polsatu Świat według Kiepskich. Mieszkał w Miastkowie Kościelnym w powiecie garwolińskim. Jest absolwentem studia teatralnego przy Teatrze Ochoty w Warszawie. Studiował w PWST w Warszawie, lecz studiów nie ukończył. Studiował także prawo w Europejskiej Wyższej Szkole Prawa i Administracji w Warszawie.
Bartosz Żukowski na początku lat 2000 był związany z gwiazdą serialu Ranczo, aktorką teatralną, filmową, telewizyjną oraz estradową Violettą Arlak. Ich relacja rozkwitła na planie kabaretowego programu Statek Szalony, mimo iż dzieliło ich 7 lat różnicy. Związek jednak nie przetrwał upływu czasu.